Ty! Znasz nas?
A nie płacisz za las.
Przyszedł na ciebie czas.
A.
Był las, nie było was. Nie będzie was. Będzie las.
Popełniłeś kardynalny błąd.
Dobre miejsce. Co oni taką fuszarę odwalili z tymi zwłokami? Dobrze, chociaż ten...
Ha, te są pocięte.
Dobrze właśnie.
Co wy robicie z tymi zwłokami?
Ty!
Co?
Tego!
A jeszcze cię złapiemy, klapsie!
Dobra, chodź, spuścimy te zwłoki, a tego klapsa jeszcze znajdziemy. Przez to leśny. No i ty? No to gdzie on jest?
Nie wiem, co za rudera?
Ty spójrz! Ormowic mieszka w tych ruinach. Ja to ci... Jedziemy do lasu.
Musi być w lesie.
Teraz podnieś lejce do góry. I teraz idziesz z tempa. I galopem. I galopujesz, galopujesz sobie, jak młody konik. Ostro musi być, ostro. Szałowo.
Nie, pany, pany, chodź no tu.
No halo! No to to!
E, e, e. No, no, no. No to tu.
No co?
Ej!
Ej!
Co będzie? Co jest?
Ej!
Gdzie jest leśniczy? Gdzie jest leśniczy?
Ej! Ej!
Przykręcę.
Nie wiem.
Gdzie jest leśniczy?
Ja wszystko powiem.
To gdzie jest leśniczy?
Wszystko.
Dobrze kręcę. Puszczę cię, a ty powiesz.
Dobra.
Opla.
Ty chuju.
Noż ty!
Dawaj go!
Klapsy ty! O Jezu! O Jezu! Nie! O Jezu! O Jezu! O Jezu, nie! Nie bijcie już, nie! Klapsie.
I co, i teraz nam wszystko powiesz?
Ty zaraz inaczej będziesz gadał.
Teraz zrobisz tak! Rozpalisz to ognisko.
Ładnie ułożysz drewienka z zapałeczkami. Ta już, już! I wtedy leśniczy przyjdzie.
Teraz e, rozumiesz. My się zaczaimy, a ty rozpalaj ognisko.
No ty ustawiaj. Ty równo. Jak w Z H P.
Ha, ha, ha. Nie wolno palić ogniska w lesie. Za to was poskromię. Na szczęście im czmychnąłem. Dobrze, że mam przyjaciela starego ormowca. Z pewnością mi pomoże.
Ale to jest gumy!
Ale zobacz. Haha! Zobacz!
Ale czapa! Jak to tam?
To ja, leśnik.
O, wejdź proszę!
Witaj, stary ormowcze.
O, leśnik, sakramentko się cieszę z twojej wizyty.
Huh, w ogóle cię nie poznałem.
Ha, bo zrobiłem sobie operację plastyczną i chirurgiczną modulację krtani i przez to wyglądam jak młodzian.
Ty się tu urządziłeś w tych starych ruinach.
Kto rządzi się urządzi. Nawet sobie nową pałę sprawiłem. A nie poczęstowałbyś się mięsną kulą?
Trzymaj.
Aha!
Co?
Dla najlepszego leśnika stary ormowiec z ruin.
Ty spójrz! Ormowiec mieszka w tych ruinach. Ja to ci.
Orłowiec mieszka w tych ruinach. Orłowiec mieszka w tych ruinach.
Mafia mnie ściga.
No to klops.
Zaraz tu będą.
Już są!
O rany koguta!
Znowu nie podcięli.
Co wy robicie z tymi zwłokami?